Siema widzowie, w tym odcinku będziemy trapować w nielegalnym trapie na frytashub kropka p l i jak chcecie losowanie na koronę Frytasa, jedyne co musicie zrobić, to zostawić suba, lajka i komentarz z nickiem. Ja już się przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra widzowie, to była pierwsza osoba. Zaakceptowałem wszystkich. Dobra. Korona! O kurde. Bombarda! Bombarda widzowie! Dobra. Uciekamy. Daję hydro. Nie może dać hydro, to jest debil. Chyba mnie już nie dogoni. Dobra, nie dogoni mnie już. Idę na spawna. Dobra. Widzimy się przy kolejnym T P ku. Co jest? Jakiś inny. Ej, co jest? Jestem podczas walki na spawnie. Okej. Dobra, to widzimy się przy kolejnym T P ku. Yo. Dobra, tepłem kolejną osobę. Oby jakiś dobry. Jest Nede, Nede, Nede. Chyba kit gracz. Dobra. Co jest? Aha, tu zniszczone było. Dobra. Gdzie on jest? Kurde, tam zniszczone było. No patrzcie, z tego się nie da wycykać. Tu nie da się pereł cykać. Co jest? No nie da się nic tu zrobić, no. Widać. Dobra, widzimy się przy kolejnym T P ku. Siema. Tepa typ widzowie, tepłem. Hmm, nie mam fajerki. Dobra. Jest full. Zabiłem! Totem ułaskawienia zabiłem, widzowie. Nice, biłem totem ułaskawienia, ale dzisiaj to jest jakiś rekord bombard Maxima. Dobra, widzimy się przy kolejnym T P ku. Tepnąłem, widzowie, tepłem kolejnego. Dobra. Korona full. Nie no!
Może mu ucieknę. On nie, no dał mi ołówek. Chyba mu nie ucieknę. On jest jakiś... Dobra, uciekam mu. Idę spawna. Dobra, widzimy się przy kolejnym T P ku. Dobra, tepnął. Mm, oby to była korona. Jakiś Steve. Co jest? Czy może mnie nie zauważy? Dobra. Co jest, no? Czemu ludzie tu umieją cykać? No nie wiem, no ja tu sobie padnę, no bo ja nie mogę cykać, a ludzie mogą, no co jest? Nie wiem, Bell był albo na no-pushu. Na frikamie cyknął! A no, no bez kitu na frikamie cyknął. Dobra, już wiem, czemu z tego wychodzą. Bombardy na frikamie cykają, dobra. Muszę jakoś ogarnąć to. Dobra, widzimy się przy kolejnym T P ku. Dobra, tepa kolejny. Tepłem. Jem sobie koksa. Korona. Dobra. Co jest? On Horusa zjadł, czy co? No weź tam.
Proszę pani. Jak oni stamtąd wychodzą? Czemu tam jest rozkopane? Bombardę rzucił. Ten dobrze lata za perłami. Ostatnia perła. Tam jest border, ja w border cyknąłem. Dobra, idę na spawna. Widzimy się przy kolejnym T P ku. Dobra, tepa kolejny. Tepłem. Dobra, jest neda. Nokałem. Zabiłem. Dobra. Excalibur. Dobra, mamy Excalibur wymaksowany. On tak zbytnio nic nie miał. Dobra, odkładam itemy do E C K i trapujemy dalej. Ale Excalibur dał. Nice. Excalibur akurat dobry. Dobra. The home. Widzimy się przy kolejnym T P ku. Dobra, tepają mi to ilu? Dobra, tepłem wszystkich. Co jest? Muszę ich tam wnokać wszystkich. Bombarda. Nie. Hydro. Dobra, uciekam stąd. Chyba uciekłem. Dobra, idę spawno. Widzimy się przy kolejnym T P ku, ale bombarda.